Mamy taką sytuację. W pierwszym scenariuszu próbujecie zostać programistą. Załóżmy, że pracujecie w dużej firmie. Załóżmy, że korzystasz z pakietu Office, korzystasz może z jakiegoś dodatkowego programu, w którym robisz swoje rzeczy. Nie wiem, czy to jest customer service, czy to jest obsługa logistyki, czy to jest może HR, czyli zatrudnianie ludzi, może po prostu praca nad ofertami. No i teraz chcesz zostać tym programistą. Wracasz zmęczony po pracy i jedyne, co możesz zrobić, to możesz próbować robić kurs online. Załóżmy, że mija rok. Po roku idziesz na rozmowę kwalifikacyjną. No i jak się pewnie domyślasz, jest wielu takich ludzi jak ty. Bardzo wielu. A miejsc wcale nie jest tak dużo. Tak naprawdę jest ich o wiele mniej. Dobrze było może jakieś 5-6 lat temu, kiedy rzeczywiście, jeżeli potrafiłeś zrobić pętlę w Javie, to bierzemy cię. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej. Dzisiaj konkurujesz nie tylko z tymi ludźmi, którzy wpadli na ten sam pomysł jak ty, ale także z tymi, którzy na przykład są już troszeczkę dalej w świecie IT. Pracowali na rozwiązaniach typu low code i ich wejście do świata programowania jest łatwiejsze, bo na przykład w swojej pracy mogą już bawić się Pythonem. Dobrze, to przemyślmy drugi scenariusz. Drugi scenariusz jest taki, że zamiast myśleć o tych wszystkich pieniądzach, o tych benefitach, które czekają przyszłego programistę, przyszłego ciebie, zamiast fantazjować o owocowych wtorkach, kolorowych środach i masażach w czwartek, podchodzisz do sprawy bardziej racjonalnie. Zastanawiasz się, co tak naprawdę jest w twoim zasięgu. No i dochodzisz do wniosku, okej, każdy analityk pracuje u podstawy na Excelu. Ja tego Excela posiadam. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że każdy analityk rozwiązuje pewnego rodzaju problemy. No i ja też jakieś problemy rozwiązuję. Czy to są problemy związane z customer service, z logistyką, ze światem HR? To wciąż są problemy. To, czy będziesz pokazywać rozwiązania tych problemów w sposób bardziej bądź mniej analityczny, to, czy zaczniesz pokazywać swojemu szefowi, szefowej zestawienia, tabelki, wykresy, to zależy od ciebie. Natomiast wyobraź sobie taki scenariusz. Wyobraź sobie, że owszem, ty wracasz do domu albo kończysz pracę i zaczynasz kurs, tylko tym razem robisz kursy analityczne, na przykład skupiające się na Excelu, na przykład skupiające się na tym, jak robić makra, albo jak robić świetne tabele przestawne, albo jak robić wizualizację danych. I wracasz do pracy i następnego dnia możesz przez 8 godzin wygospodarować czas, by to zastosować. Co więcej, wyobraź sobie swojego szefa, który nagle posiada pracownika, który robi znacznie więcej niż to wynika z jego umowy o pracę. Nagle okazuje się, że ten pracownik nie tylko spełnia swoje zadania w obrębie Customer Service czy HR, ale także jest kimś, kto nie dość, że rewelacyjnie rozwiązuje problemy, to jeszcze jest bardzo sprawny narzędziowo. Bardzo sprawny. On tego Excela ogarnia w pełni. Uczysz się coraz więcej. Nagle twoja płynność pracy w Excelu jest tak duża, że w sumie ludzie zaczynają do ciebie przychodzić o radę. I mija rok. Tak jak wcześniej minął rok, kiedy próbowałeś, próbowałaś zostać programistą.